Ej, siemano, z tej strony KPPOLAND. Dzisiaj sobie zagraliśmy w Forza Horizon.
Turn sharp left.
Okej. To się wytnie. I ogólnie będziemy teraz zagram. Zrobię wyścig, który jest za 300 metrów.
You have arrived at your destination.
Okej, solo. Weźmy na... O, to! To jest fajne auto. Okej. Jak zawsze, gdy nim gram, 80% wygrywam z tego. Więc fajnie. I teraz zrobię sobie takie porównanie. Teraz będę nie jakby z kamery osoby, która jest w środku, tylko o tak na zewnątrz. A potem zrobię ta osoba, co jest w środku. I zobaczę porównanie, gdzie jest lepiej. Jak zwykle zawsze jestem ósmy. O Boże święty. Ej, no co robisz? Co robisz? Dawid, super, co robisz? Jeju. Ominąłem ten, musiałem cofnąć, bo ominąłem ten punkt kontrolny. W ogóle ta nowa Forza, jak ominiesz ten punkt kontrolny, to 4 sekundy jesteś ostatni, bo każdy szybko tak jedzie. Nie jestem może jakim, nie uważam się za jakiegoś super kierowcę. <laughs> Ale zawsze w połowie, czyli tak 1 na 3, 2 na 3 okrążenia, wyprzedzam wszystkich, jestem na podium. No mnie tutaj troszkę boczkiem. Ucieka mi. No nie. Bo ja na tym tutaj tylko ten. Odpadam. Co mi blokujesz? Co mi blokujesz?
Okej. A idź. Jak to możliwe? Jakieś lepsze auto. Zgłaszam liberum veto, zgłaszam sprzeciw. Co robisz? O, o tym mówiłem. Aha. Dotknąłem, dotknąłem, dobra, dotknąłem. Może potem sobie jeszcze w arenę zagramy, bo na razie z botami gram. No tak, ojcie. Tutaj lepiej wypadłem. O! Tak przez środek. Myk. A, znowu na tym zakręcie ominąłem ten punkt. Jest, odepchnąłem się, mój myk tajny. Ale uciekli nam. Aha, koniec. Nie no, fajnie. Piąty, dobra. Okay. I teraz sprawdzimy, jak będzie z tą... O, będę miał chyba losowanie. Może losowanie będę miał. Mam losowanie. Dawaj, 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 dawaj. Ciekawe, ciekawe. Ciekawe, interesujące. Ja wolałbym jakieś auto albo kredyty. Sprawdźmy, gdzie jest kolejny wyścig. O.
Around when it is safe To do so.
O, losuj teraz. Jejku. Nieważne. Kampania, nie, kampania. Nie, nie. O. Nie, nie to. Prezenty. Są prezenty. Są jakieś prezenty fajne. Dawno ogólnie w Forza Horizon nie grałem. Co to? Porsche. O. Porsche. No fajnie ogólnie, takie fajne prezenty mikołajowe. Ogólnie z prezentów kiedyś miałem 6 legendarnych aut. Między innymi Bugatti. Bugatti. Mam, dobra. Chodziło mi o losowanie. Za nowy poziom, więc jeszcze raz, jeszcze raz. O, prawie Honda, prawie Honda. Okej.
In 100 meters, turn right.
O, oj, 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 oj.
400 meters, turn right.
Oj, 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 oj. Chwila prawdy.
Turn right.
Idealnie.
In 400 meters, turn left.
Orient.
Turn left.
Troszkę za mocno wypadłem, troszeczkę tak malutko. Ale co tam?
200 meters, you will arrive at your destination.
Nikt nie zauważył.
You have arrived at your destination.
Ale nie, co nie? Na wyścigu nigdy sobie nie radzę. Chodzi mi o to, że nigdy tak jakby nie wygrywam, a tutaj zawsze driftuję tak ładnie. Bugatti, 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 Bugatti. Nie, może coś jakby nie tak od razu takiego szybkiego, ale mógłbym wziąć na przykład... Skąd ja mam Hot Wheelsa? A, ja go kupiłem, tak, pamiętam. Rok temu. Wtedy, kiedy ostatnio grałem w Forza Horizon. Ogólnie wesołych świąt. Co się... Chwila, a nie, to sam ja jadę? O Boże, ja nie znoszę takich. Nie znoszę takich, co sam jadę.
Jezu, co to jest za mapa jakaś? Dziwna. A, jej nie chcę. Ja zaraz wyparuję na widok tej mapy. Co to jest? Ja ogólnie nie lubię takich map. <clears throat> Między innymi... Czemu ja to kliknąłem? Dobra. No co jest z tym? Nie, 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 nie. Jejku, jak się tym fatalnie jeździ. Co ja wziąłem? Ale driftuje się ładnie. Aż za ładnie. Jejku, jaki przypał, Boże. Nie patrzcie proszę na czas. Nie patrzcie. Aha, bo ja jeszcze pierwszego okrążenia nie zrobiłem. Ej, nie no super. Gdzie jest ta meta? No, ładnie, ładnie. Kiedy będzie ta meta? Pytam się. To nie jest wyścig, więc nie mam pierwszej kamery. No teoretycznie jest wyścig, ale nie taki z innymi graczami. Chodziło mi takimi z innymi graczami. No metą to to nie jest.
No. Ta meta. Ale pierwszego okrążenia jeszcze nie zrobiłem. Co nie fajnie. Perfekt. No, jak się zblokowałem niby? Powinienem się otrzeć leciutko. Jest, już widzę meta. O. Avocados for Mexico. Jak to punkt? Co? Jak ty niby punkt Sobie żartujecie ze mnie, tak? No, teraz jest Avocados for Mexico. Nie da się tym prowadzić, naprawdę. Jest! Pierwsze okrążenie. Nie mam słów. Ale bym wjechał w nie tą bramkę.
Prawie wykręciłem, ale nie, ja muszę bardziej to cofnąć. Okej. Nie, muszę coś bardziej energicznego i szybszego. Nie mówię, że to jest słabe, ale trochę nudne, jeżeli nie rywalizujesz. No bo czas to czas. Myślałam, że nie zahaczę. W Forzie jest fajnie, że nie da się przebić opon jakby. Że na przykład wjedziesz w jakiś pachołek, jakiś na kamykach jeździsz, to nie przebijesz sobie opon. Już zaraz koniec. Ui. Pobiję rekord. Dopiero co mówiłem, że nie patrzę na czas. Ale pobiję rekord. Dobra, pobity rekord. Jest. Aha. Dobra, ja potrzebuję jakiegoś innego wyścigu teraz. Nie, ale był super po prostu.
Turn right.
Dobra.
In 400 meters, turn left.
Jadę jak najszybciej. Nie wiem dlaczego, ale jak najszybciej to... Nie, nie, nie tak daleko. Nie. A mogłem wycofać.
Turn left.
No to już zaraz, dobra.
400 meters, turn right.
Przepraszam, bardzo przepraszam. To nie moja wina wcale.
Turn right. In 100 meters, you will arrive at your destination. You have arrived at your destination.
Jest. Ale przepraszam. Czemu mi tego nie Jejku! Weźmy sobie na przykład no to tego Nissana. Dobra, wreszcie ten jakiś normalny. Teraz z pierwszej kamery. Trochę trudniej jakby no... Trochę trudniej jest, że nie widać za bardzo dużo, ale... O, moja metoda. O, jestem trzeci. Moją metodę wykorzystałem. 3 okrążenia. No jejku, to się nic nie widać. No ładnie. Nie, no trudniejsze mapy nie mogę znaleźć. Nie mówię, że jest trudna, ale no te skręty troszkę są trudniejsze.
Ale nie, no fajnie się prowadzi tylko ogólnie. I to jest już koniec? Tutaj jakby. No dobra, szybciutkie okrążenia. Jak po minucie jedną będę robił, no to spoko. No już mam ich w tyle. Zobaczcie na mapę w lewym dolnym rogu. Cofam to. Ajdź. Zmieniłem kamerę niechcący. Ogólnie polecam, żeby zagrać w Forza Horizon. Jak kiedyś marzyliście o wyścigach, to możecie wiele rzeczy poznać. Na przykład można w ustawieniach mieć manualną skrzynię biegów i dokupić w internecie do tego skrzynię biegów, taką, no i kierownicę i pedały. Jak chcecie, żebym nagrał, że na kierownicy, że gram i robię wyścig, a potem arenę bitwy, czyli eliminacyjną, taką, nie pamiętam jak się to nazywało, ale jak chcecie, to zostawcie tak około 10 przynajmniej lajków. Nie będę od was dużo wymagał. To auto w lusterku jest niepokojące. O bo, ojejku. Aj. Aj, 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 aj. Aj. Straciłem troszkę na prędkości. Jeszcze Jak on jest blisko, jemu zajeżdżam drogę dosłownie. O, blisko było. Okej, to jest ostatni skręt i prosta do mety. A to auto jest niepokojące. A nie, dobra, jeszcze jeden skręt. I prosta do mety. Ajdź! Jakbym teraz się wykrzaczył, by było najgorzej. No dobra. S. Kiedyś tak zrobiłem i było jeszcze jedno okrążenie i miałem wtopę. No i to by było tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, pa pa!